Pluton dwóch jak pancerów. O! A. No jeśli napisałem do ciebie, że dołączyłeś do złego klanu, no to próbowałem ci wysłać zaproszenie, ale nie byłeś w stanie przyjąć tego zaproszenia, tak? Więc uznałem, że jesteś niezainteresowany. I wykreśliłem cię z listy, no bo nie byłeś zainteresowany, dołączyłeś gdzie indziej, prawda?
Hetos 9191 Hej Multi. Myślisz, że warto wbijać Minotaura? Jest jeszcze możliwość wykupić u ciebie lekcję w WOT. Pozdrowionka. 15 złotych.
Ostatnio robiłem go w dobę i moje wrażenia są takie, że najgorzej mi się grało ósemką. Natomiast poza ósemką była to bardzo przyjemna linia. Najlepsza z całej linii była dla mnie dziewiątka. Fajny strzał. Więc czy warto robić, jeśli mam być szczery, bardzo dobra linia dla kogoś, kto w nią zainwestuje. Jeśli inwestujesz w linię wkładając różowe rzeczy z nagród, z przepustki na przykład, ale nie tylko, będziesz grał na goldzie, bardzo dobra linia, uważam, ale nie dla kogoś, kto zaczyna, co nie? Jeśli masz dużo kredytów i tak dalej, zainwestujesz w tą linię, to jest bardzo spoko. Ale nie chciałbym jej wbijać na świeżo, tak, bo bardzo się denerwowałem. Trzeba ją dobrze zacząć, mając środki do inwestycji. Szczególnie różowe wyposażenie i dużo golda. Przechodzić szybko moduły stokowe. Tak naprawdę chcę powiedzieć, że ja jak pancerem, no oprócz tego miejsca jeszcze, czasami jeżdżę sobie tutaj, co nie? Jeżdżę sobie tutaj i strzelam się z tymi czołgami. Tutaj widać tylko górną część okolicy działa. No i też można ich farmić. To, co robi bohater, jest dobre. Nie mam żadnych uwag. Jest okej. Tak można grać. Czy można grać inaczej? Pokazałem drugą taktykę.
Jest okej. Na szczęście tu jest miejsce, bo czasami tu nie ma miejsca i wtedy tutaj no nie ma jak stać, dlatego pokazałem tu alternatywne miejsce. Co do lekcji, tak, tylko że niestety raczej bardziej w tygodniu po prostu, co nie? Zasadniczy problem jest taki, że teraz będą turnieje, które będę komentował w weekendy, więc w weekend nie dam rady umówić się na lekcję, a wiem, że większość widzów tylko weekendy ma dostępne, więc nie umawiam się już dodatkowo na weekendy na razie, póki będę komentował turnieje 3 najbliższe tygodnie. Więc w tygodniu musiałbyś znaleźć czas jakoś. Nie wiem, czy znajdziesz czas w tygodniu, Cheetos. Jeśli tak, to jasne, oczywiście jakoś się dogadamy, to jest do ogarnięcia, co nie? I możesz sobie wybrać dowolną formę, jak chcesz, co nie? Bo tam mówiłeś mi kiedyś, że chcesz konkretną formę, to ja teraz uważam, że nie ma problemu, tam wybierz sobie dowolną formę, jak uważasz, co nie? Jeśli znajdziesz czas, to dam radę. Coś tutaj twój kolega tak zaspał. Myślałem, że będziecie razem jechać. On tutaj na tego leoparda mierzy chyba. Tak mi się wydaje, że on tego leoparda chyba będzie chciał pilnować ci. Ale jakbyście pojechali w dwójkę po MX, to macie go na salwę, tak? Właśnie to jest problem, że bardzo często pociski trafiają tego AMX-a tu gdzieś, co nie? I on się trafia i odbija i leci w górę, co nie? Jakby on rykoszetuje się po prostu. Trzeba trafić tu, co nie? I to jest trudne. To jest trudna rzecz i dlatego nie weszło, no. Mówię, jakbyście wyjechali w dwójkę, to go nie ma, co nie? Możesz wybrać tego z prawej. Ten z prawej jest ciekawszy. Dobra decyzja. Bardzo dobra decyzja. Do przodu i dajesz miejsce koledze. I kolega teraz strzela. I kolega, uwaga. Kolega, o, ale ładnie strzelił. Chyba w garnek. Pięknie. A, widać, że kolega też jest ogarnięty. Godzilla. Ale dostanie od ciebie pechę. Chyba ją przywitasz. Pięknie, pięknie. Nie wiemy, ale raczej weszło, no. Musiałoby to być bardziej strzał jakiś, nie wiem, krytyczny za zero, coś tam.
Ciekawe, ciekawe za ile siadło. Liczę, że podpalenie jeszcze. <laughs> Hehehe. Kolegę ci zdjęli. A co się stało z kolegą? A, kolega się rozlał. Kolega się rozlał. No tu nie można niestety tak łatwo wyjechać. Trzeba byłoby się tu zatrzymać. Ogólnie tutaj też odradzam dwa razy. Tu i tu. To są takie ulice, gdzie często się HP traci bardzo szybko. Klany pod zarabianie, panie Zwara, są pod... Masz wyczucie. Pod live'em w opisie. Albo pod komendą wykrzyknik klany. Tam są wszystkie klany napisane nasze. Nasze, nie jakieś tam podróby. Wejdzie znowu blind w grilla? Tam jest grill? Baczat. Jest jeszcze grill. Drugi blind. Piękna bitwa jak na razie. Szacun. Szacuneczek. A tam jeszcze grill jest. Tam jest grill. Odważnie. Odważnie pojechałeś. No. O właśnie, leopard. Dingnął się. Kołowiec uciekł. I grill. Fajna bitwa. No. Skillowa, gościu widać, że dobry jest. To jest taki gość naprawdę ogarnięty. I mimo tego, że pokazuje niecałe 4000... Ile pokazuje? Bo nie widzę. 4600. 4600. Mamy w praktyce 7600. 7600. Bardzo fajnie, panie Dawidzie. Dobra bitwa, naprawdę. Przyjemnie się oglądało. Dobra była. To była druga bitwa. Na razie ciężko wybrać najlepszą. Podobne wyniki. Teraz będzie trzecie. Zobaczymy teraz trzecią bitwę zaraz. Tylko jeszcze tutaj odpowiemy na pytanie pana New Hollanda. Proszę o cenę.